Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Chyba Robloxa nie będzie, bo nie mam z czego nagrywać, wiecie. Nie mam z czego nagrywać po prostu tego Robloxa. Nie mam z czego nagrywać. To, to sorry, no. Sorry trochę. Ale nie będzie. Niestety. Yy, dzisiaj miał być Fortnite, ale no nie możemy, bo nie wiem, z czego zrobić Fortnite'a. Tak, nie mam okazji na to. Nie mam okazji. Więc pogramy sobie w Minecrafta. No to, no nie wiem. No. Pogramy sobie po prostu. Nie wiem, jak to będzie. Ja tu gram na... A no, no, no. Ja sobie wymyśliłem, bo zawsze chciałem grać na Skyblocku. Ale no nie chciało mi się kupować y, tego Skyblocka. Po prostu za pieniądze, więc wymyśliłem mega, mega fajny pomysł. Czekajcie, wejdę tylko na serwer. Patrzę. Jestem po prostu, mam farmę tutaj. Taką. Trochę zejdę. I tutaj kładłem takie, patrzcie, był taki pierwszy poziom. To kładłem tam jakiś niezbędny item, jak jakiś dirt, ten, yy, drewno, kamień jakiś. Właśnie tak, yy, kładłem i tak po prostu, wiecie, klikałem to i miałem mega pomysł i co każdy poziom były lepsze rzeczy. Jak spadałem, to traciłem wszystkie itemy i musiałem od nowa, y, od pierwszego poziomu zaczynać. To nie było zbyt fajne. I patrzę, widzicie? Zapomniałem jednego. Tu no, muszę trochę pościnać tego, bo to jest naprawdę. Ścinam dziesięć minut, a tutaj już po prostu ścinam wszystko. dziesięć minut mi to tam zajmuje, bo mega duża farma jest. dziesięć minut mija i bum, kurde, no to już farma jakby jest dużo. Ja wolę to się nie da przycisnąć. Trochę muszę wziąć bambusków. Wezmę bambusy. Jednego potrzebuję bambusu. No mam. Mam jednego. Muszę się tu przycisnąć. Ja trudno będzie.
Tu mogę gdzieś bokiem. Musimy się tu przycisnąć. Ja byłem w kinie, więc no, no nie mogłem jakoś wcześniej nagrać tego odcinka. I nagrywam o dwudziestej pierwszej trzydzieści cztery. Taka dokładna godzina. No więc mamy, mamy drugie piętro. Teraz muszę się tak śpieszyć, żeby dokończyć to drugie piętro. Nie. Nie. Serio. Nie każcie mi tego robić od nowa. Naprawdę, ja czemu jestem tutaj? Ale, ale obróciłam. No mega, no. Muszę to robić od nowa. Wszystko od nowa. Bo zginąłem głupim sposobem. Że, że nie mogłem na drabinkę się wspiąć. No mega, no. Ja ale już tak nie cieszę z tym. Patrzę, bo muszę itemy wszystkie od nowa zbierać, ale na początku sobie zrobię to, ten dircik. Muszę, bo cały straciłem. Ja ale muszę cały dircik zbierać. To nie, to już kurde nie opłaca się, czekajcie. Już to będę chyba robił. Wszystkie itemy straciłem. Rozumiecie sobie to? Już to zrobię na game modzie, bo już nie warto. To trzeba dotąd. To tak samo. Bambusy trzeba trochę zatrzymać. Trochę za bardzo rosną. Trochę za bardzo rosną właśnie. Ja robiłem to przez dziewięć dni, tą całą farmę. Też były bambusy w pierwszej i drugiej i trzeciej. Były bambuski, więc mogłem sobie naprawdę dużo bambusków. Więc było git. Lagi są trochę. Dobra, wszystko.
W miarę zrobiliśmy. Strasznie dwa te bambusy, ja najgorzej. Musiałem umrzeć z takimi itemami. No wiem, to jakoś łatwo mi się robi o te itemy, bo musimy brać z game moda na e, wyższe poziomy, już jak mówiłem wcześniej. No niestety. Tak się traci te itemy właśnie. Ja z całym jakby cały, cały czas drugie i trzecie poziomy to cały czas ginąłem. Spadałem i się to, to nie dało, no. No, rośnijcie bambus. Nie rośnijcie, błagam. Teraz plan mega zadziałał, bo patrzcie, jak to wygląda. Ta bambusiarka jest tak wielka, ogromna jest. Jest tak ogromna. To trzeba zostawić suba i lajka, no. No tak. Nie robiłem wszystkiego na game modzie. Nie robiłem nic na game modzie. Przysięgam. Nie robiłem na game modzie. No te rzeczy robiłem na game modzie, żeby przygotować całego innego skyblocka, takiego dziwnego innego. Ale tak to to wiecie. Dobra, jest git. Dobra, ja to tak zrobię. No postarałem się na to. Jeszcze tutaj trochę dam. Dobra, ym, tak wygląda bambusiarka cała. No jest piękna. Piękna. I dużo na nią spędziłem czasu. Mega dużo. No mega dużo po prostu czasu na nią spędziłem. No całe. No więc tutaj fajne. No. W skrzynkach jeszcze pozostały itemy. Ja mogę sobie wziąć. Nie będę taki głupi. Mogę je wziąć po prostu. Pozostałe itemy, więc trochę sobie wezmę. Stąd. Troszeczkę. Yy. To, to już... A, to jest git. Jest git. I teraz sobie co teraz?
Tutaj to wezmę. Ja mam takiej tenki. To by się przydało je założyć. Wszystko zakładam. Teraz już nie jestem taki bezbronny. No nie jestem już taki bezbronny. A straciłem chleb, który był potrzebny. Bo nie wiem, jak teraz będę żył, jak to jest przecież... Czekajcie, bo wcześniej ustawiłem. Tak to jest przecież... Kurczaki! Patrzę! Kurczaki się zrespiły, to jest cud. Kurczaki się respią. Kurczaki się respią. No cud, cud, po prostu cud świata. Będę miał chociaż jakieś jedzenie. Nie będzie źle. Mam tutaj to. A no, zapomniałem. Czekajcie, daj mi chwilę. Dajcie mi chwilę, bo kamera się zbugowała. Dobra, przecież zapomniałem, że ja w skrzynce trochę mam tego. Więc mogę sobie enchantować. Nie mogę. Nie mam poziomów. Nie mam poziomów. Najgorzej. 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 A tu już się nie respią żadne moby. Nie respią się żadne moby. Spróbuję jeszcze zobaczyć, czy na górze przypadkiem są moby. Na samej górze, nie, nie mogę tam wejść. Ja ale muszę trochę poimprezować. Czekajcie. Yo, patrzcie. Jak się mobów zrespiło. Pa, jak mobów się zrespiło. O nie no, będę chyba mięsem tylko to. Nieważne. Zrespiło się tylko mnóstwo. Więc no, o kurde, straciłem H P. Jo. Mam jeden poziom, nie mogę nadal nic zrobić. Nie wiem. No, nie mam nic. Jestem tak spłukany. Coś, co by mi pozwoliło. No nie, no nie ma nic. Nie ma nic, jestem spłukany. Muszę to jeść. Bo nie ma nic więcej.
Ja, to się nie opłaca. To się nie opłaca. Opłaca się inaczej. No. Nie opłaca się. Mogę zjeść oko pająka. Albo zatrucie. Jest tak chamsko. To nie mogło być. Nie, nie mam co, nie mam nic. Jestem tak spokojny. Grałem tak dużo też na tym serwerze. Właśnie mogę tak robić, proszę. <laughs> Działa. Noc, dzień, noc, dzień. Noc, dzień, noc, dzień. Ja... Patrz, zobaczę, czy się coś zrespiło. Nie. Ja nie, nie gram. Patrz, to są moje biedne itemy gdzieś. Biedne itemy gdzieś leżą. Gdzieś tam leżą se. Już pewnie zniknęły. No niestety, no. Tak się mówi, no traci się. Traci się te itemy. Traci się. No jest trochę słabo. No niestety. Chłopie. Taka babusiarka. Takie coś. To jest chłopie. To jest najlepsze, co tylko może być. Ja muszę to zrobić. Muszę, muszę trochę oszukać. Bo się tak się, się nie da. Nic nie zrobię. Muszę niestety trochę oszukać. Ale mam chociaż lepsze itemy. Trochę pościnam tutaj. Ale i tak to za minutę urośnie. Wow. Mocna przecinka.
Jestem tak spokojny mocno. Nie mógłbym bardziej po prostu. Trochę bambusków było uzbieranych tutaj. No ciekawe. Ciekawe, dużo bambusków. Tutaj. Mało jedzenia. Mm. Nie gram w tą grę. Nie gram. Nie gram, no. Też tak macie, jak robicie sobie może kiedyś w swoim świecie taką budowlę, gdzie sobie chcecie trochę przechować itemów i wrócić za trzy, czterdzieści dni minecraftowych, jakoś tak, pięćdziesiąt może. Za parę dni prawdziwych. No i, no i spadacie nagle z mega dobrymi itemami, nie macie ani wiadra. A jak macie i się wywalacie, no i nie macie żadnej, nie wiem, kurde, no nie wiem, o co chodzi. To nie macie, nie macie nic, żeby przeżyć. To, to was to wkurza. Nie macie żadnej perły, żeby też przeżyć. No nie macie nic. Czemu ja to postawiłem tu? Dobra, to niech będzie. Będzie rosnąć. Nie, ja to mogę spać już.